Dzień, dzień dobry, ognisko?
Nie ognisko, ale o co panu chodzi?
Mogę rozmawiać z kimś w sprawie ogniska.
A y, w jakiej sprawie?
A gdzie to się mieści, to ognisko?
Proszę pana, to się mieści w szkole, tylko ja muszę poprosić kogoś. Tylko nikt...
Proszę pani, dzwonię w sprawie, bo dostaliśmy taki sygnał. Ja, starszy pompowy Zgnilak Tymoteusz z tej strony, proszę pani, straż pożarna, Powiśle z tej strony. Proszę pani, czy jakieś zabezpieczenie państwo do tego przygotowaliście, znaczy się w sensie piasek przeciwpożarowy, ewentualnie koc?
No ale z, z jakiej racji?
No państwo tam, to w szkole się mieści, tak?
Tak.
Na boisku szkolnym?
Nie, to jest ognisko, które ma wy, wy, wypożycza w szkole jedną salę. I tu urzędują u nas.
No rany boskie, a wentylacja? A jakieś takie tego typu rzeczy?
Proszę pana, to wszystko to jest w szkole, w związku z tym to szkoła ma wszystko zagwarantowane.
To szkoła ma zagwarantowane, ale jak, jak pożar pójdzie, proszę pani, to my będziemy do tego jeździć, pani wie ile to kosztuje, bez zabezpieczenia sobie palić ogniska w klasie i to jeszcze w sali, we wnętrzu?
Proszę pana, o jakim ognisku pan mówi?
A o jakim pani mówi? No przecież...
Proszę pana, to jest ognisko pracy pozaszkolnej.
No to się pytałem, czy w szkole, czy poza szkołą. To pani mówi, że w szkole.
To jest...
Ja mówiłem, że poza szkołą.
Niech mnie pan posłucha. Tu nikt nie pali ogniska.
No. No przecież pani mówi...
To się nazywa, to się nazywa takie, to jest nazwa. Rozumie pan? Tak jak jest przedszkole.
No pani mi tłumaczy. Jejka, jakbym nie wiedział, jak się nazywa stosik drewien, proszę pani, podpalony przez kogoś nierozsądnego.
Proszę pana,
Wiem, że to się nazywa ognisko. No przecież pani mi tłumaczy rzeczy ewidentne.
proszę pana, proszę pana, nie rozumie pan. Panu tłumaczę, tu nie jest żadne ognisko podpalane drewno. Tylko to jest praca taka jak przedszkole, jak szkoła.
A to jest w szkole czy pozaszkolne?
W szkole, proszę pana.
Pani przed chwilą mówiła, że pozaszkolne, pani się plącze, no.
O Boże.
Pani, prze, prze, przecież przed chwilą pani mówiła, że to poza szkołą jest.
Proszę pana, to się nazywa ognisko pracy pozaszkolnej.
Czyli poza szkołą na boisku, znaczy się.
O Jezus, jak się pan nazywa? Kto, kim pan jest?
Mówiłem, Zgnilak Tymoteusz, starszy pompowy Powiśle, straż pożarna, dostaliśmy sygnał, proszę pani, że dzieci, proszę pani, biorą udział w paleniu ognisk. Bez zabezpieczenia.
Proszę pana, nic tego nie rozumiem. Nie ma żadnych ognisk, proszę pana, przy szkole ani na terenie szkoły.
A jak nie ma? Przecież pa pani się wypiera, bo pani przed sekundą mi to tłumaczyła, że, że państwo palicie ogniska i to w dodatku wewnątrz w sali.
Panie kochany, do diabła ciężkiego niech pan słucha, nikt nie pali ognisk w sali. Niech pan zrozumie, że tak jak przedszkole, tak się nazywa instytucja ognisko. To nie jest palące coś. Czy pan nie rozumie tego?
A to tak ustawiacie na niby, tak? Drewienka i że niby ognisko, śpiewy jakieś, tak?
Nic nie ma żadnych drewienek.
Dobrze zrozumiałem. No.
Tu nikt nie pali ogniska.